Siemano, z tej strony Adriano i czas na podsumowanie tygodnia w Brawl Stars. W dzisiejszym odcinku odpowiemy sobie na pytania, dlaczego Damian nie nagrywa? Czy Tori znowu clickbaituje? Kiedy możemy spodziewać się Kenjiego w grze? Ale zacznijmy od naszej ulubionej gry, ponieważ jak wiecie trwa event ze SpongeBobem. Zdobywamy krabową forsę, którą możemy wymieniać na skiny bądź inne fajne rzeczy takie jak hiperdoładowania. Dlatego też twórcy przygotowali nam fajne wydarzenie, a mianowicie wyzwanie John Ceny, dzięki któremu możemy zdobyć dodatkową krabową forsę, ale także i fajną ikonę gracza w postaci nieśmiertelnika. Event jest dosyć mocno ograniczony czasowo, ponieważ trwa tylko trzy dni, a w momencie publikacji tego odcinka jeszcze mniej, więc wbijajcie, grajcie, żeby odbierać darmowe nagrody. Natomiast skoro jesteśmy już w temacie gry, warto zaznaczyć, że ostatnio swoją premierę miał Moe, natomiast dowiedzieliśmy się, że Kenji będzie miał swój oficjalny debiut dwudziestego szóstego września, czyli w czwartek, oczywiście za sprawą oferty wczesnego dostępu. Znając życie pewnie będzie niezbalansowany i wiele osób kupując go za prawdziwe pieniądze w ten sposób sobie szybko ponabija pucharki. Natomiast no, takie jest już to nasze kochane Brawl Stars. Myślę, że czas przejść do sprawdzenia, co tam się dzieje na naszym YouTube'owym podwórku. Damian, czyli jeden z największych Brawl Starsowych polskich YouTuberów, nie nagrywa już od trzech tygodni. Wielu z was może zastanawiać się, co się z nim dzieje. Mianowicie złapał on jelitówkę, tak jak mówił na swoim ostatnim odcinku.
Z herbatką w ręce i kocykiem będę nagrywał ten odcinek. No to dlatego, że słuchajcie, się rozchorowałem, widzowie. Jest lekka tragedia. Ogólnie widzowie, tak jak wam pisałem na Instagramie, no zaraziłem się jelitówą od Wery, bo ona już od tygodnia była gdzieś chora i teraz myślała, że jest zdrowa, przyjechała do mnie. Nawet udało nam się wspólnego streama zrobić. No a dosłownie godzinę po tym streamie, uff, wolę wam oszczędzić szczegółów, ale tamta noc była jedną z najgorszych nocy w moim życiu.
Natomiast pod jednym z komentarzy napisał, że już wszystko jest ok, jest gotowy do nagrywania nowych odcinków, więc niebawem na pewno możemy spodziewać się już jakiegoś nowego materiału od Damiana. Natomiast jeżeli jeszcze Damian coś tam ci dolega, to my oczywiście życzymy ci dużo zdrowia, ponieważ robisz zarąbisty content, no i chcemy go jak najwięcej. Ale wiemy też, że zdrowie jest najważniejsze, więc nie forsuj się, my grzecznie poczekamy, ponieważ wiemy, że jak odpalisz, to z grubych dział. I przejdziemy sobie do kolejnego youtubera, mianowicie Pandy, który nagrał poradnik, jak wbijać trzydzieste rangi. Omówił tam dokładnie, które wzmocnienia ze SpongeBoba wykorzystywać na konkretnych postaciach, na których mapach grać. Oczywiście jeżeli chcecie więcej się dowiedzieć, to odsyłam was do jego filmu. Próbował też podjąć challenge, a mianowicie wbić trzydziestą piątą rangę na ośmiobitowcu, czyli na jego pierwszej postaci, kiedy już kiedyś miał tą trzydziestą piątą rangę. Natomiast no niestety na streamie mu się nie udało, a finalnie zakończył nawet z pucharkami na minus. Będąc już przy tym youtuberze, warto wspomnieć, że na swoim drugim kanale Panda Off nagrał materiał ze Squad Busters, a Squad Busters miało giga dużą aktualizację. Ogólnie cała społeczność cieszy się, w jakim kierunku zmierza Squad Busters, ponieważ te aktualizacje i zmiany naprawdę idą w dobrym kierunku.
Obecnie odbywa się tam wydarzenie z Transformersami, gdzie można zdobyć nowe postacie, odblokować sporo nowych przedmiotów. Widać, że twórcy naprawdę dbają o tą grę i starają się ją rozwijać i chcą po prostu zrobić ze Squad Busters takie drugie Brawl Stars. Natomiast czy im się uda? Zobaczymy. Aktualizacje na pewno idą w dobrym kierunku. Wy natomiast w komentarzu możecie podzielić się, co sądzicie o Squad Busters. Czy zachęcają Was te aktualizacje do powrotu do gry? Ponieważ ja na przykład zastanawiam się, czy nie nagrać kilka odcinków, żeby sprawdzić, jak wyglądają zmiany w tej grze i czy na przykład będzie mi ona sprawiała więcej satysfakcji niż yy, Brawl Stars, choć to raczej niemożliwe. Na koniec powiemy sobie jeszcze o Torim, ponieważ jakiś czas temu miał on dramę odnośnie clickbaitowych miniatur. Tłumaczył się on tym, że większość dużych twórców tak robi i tak po prostu wygląda YouTube. Ja ogólnie lubię Toriego, ponieważ uważam, że ten ziomek ma naprawdę łeb na karku, prowadzi tyle kanałów, wrzuca codziennie materiały i ogólnie ogarnia YouTube'a. Wiadomo, że nie robił tego na poziomie Abra Games, jak, gdzie tam po prostu już wybiło to poza skalę. I widzowie Abry chyba sami stwierdzili, że to już jest gruba przesada i widać to po wyświetleniach, gdzie u Abry z każdym odcinkiem one spadają, maleją. Teraz jest tak naprawdę tysiąc, dwa, kiedyś to były nawet setki tysięcy. Ale wracając do Toriego, no nagrał on taki odcinek, gdzie pokazuje, że mamy nowe kody darmowe na legendarne stardropy. Niby wszystko fajnie, niby wszystko się zgadza, tylko szkoda, że to jest dostępne dla Korei, to nie jest dostępne dla nas tutaj, Europejczyków. Więc w sumie no to takie trochę clickbait bardzo. I rozumiem, że no teraz trzeba robić chwytliwe miniaturki, natomiast fajnie jakby to zostało zachowane w takiej jeszcze granicy zachowania dobrego smaku. Możecie napisać w komentarzu, co o tym w ogóle sądzicie. Czy to może ja przesadzam, czy Tori rzeczywiście gdzieś tam balansuje na tej krawędzi. I to by było na tyle, drodzy widzowie. Mam nadzieję, że nowy format na kanale przyjmie się pozytywnie, że będzie dobry odbiór. Gdybyście chcieli mi podsyłać jakieś fajne newsy, to możecie to robić za pomocą maila bądź na przykład Discorda, ponieważ chciałbym robić tak raz w tygodniu, w niedzielę wypuszczać taki odcinek z informacjami, co się dzieje w tym naszym świecie Brawla. Mam nadzieję, że ten pomysł Wam się podoba i że naprawdę rozkręcimy z tego ciekawą i fajną serię, w której będziemy po prostu zdobywać wszystkie newsy, zarówno wewnątrz gry, jak i po prostu z tego świata YouTube'a, ale póki co będę się z Wami żegnał i do usłyszenia w przyszłych materiałach. Trzymajcie się, cześć!